Siemano moi drodzy, zapraszam do kolejnego poradnika w grze Assassin's Creed Mirage. Poradnik dotyczy skrzyń. Znajdujemy się w Domu Mądrości i interesuje nas ta skrzynia. Dobra, pokażę jeszcze na oddalonej mapie, gdzie się znajdujemy. Dobra. Pierwsze co musimy zrobić, to zdobyć klucz. Klucz ma ten ziomek. Dobra, lecimy na górę. Tu będzie trzeba uważać, bo wchodzimy w teren strzeżony. Dobra, poczekamy sobie na tego strażnika. To musicie uważać, żeby ten ziomek na prawo was nie zauważył. Dobra, chyba nie ściągnę jego uwagi. Chociaż nie. Dobra, wchodzimy tu do góry. No i tu mamy ziomka. E, dobra, strzałki mam już wybrane. Usypiamy ziomka, bierzemy mu co potrzebujemy i idziemy do skrzyni. Otwieramy drzwi, ale nie wchodzimy jeszcze. Musimy udać się w to miejsce. Dobra, i tutaj musimy zrzucić ten żyrandol. Do tego potrzebne są nam noże. Ok, to nam otworzyło przejście do skrzyni. Normalnie tutaj wejście jest zablokowane. Dobra, jesteśmy.
Schemat ulepszenia miecza. Dobra, mam nadzieję, że poradnik przydatny. Będę wdzięczny za łapkę w górę, subskrypcję, udostępnienie. Trzymajcie się. Hej!